A tak wygląda nasz basenik hotelowy. Wiesz?
Tak.
I co, jak, jak się ten Bobaskowi podoba?
Podoba, podoba. Ej, ale nie mogę.
Prawie zdradziłem imię.
No właśnie, ja, ja mam taką ochotę powiedzieć, jak gadamy.
<laughs> No właśnie, <laughs> przypał, przypał.
Mówimy sobie już jakby tym imieniem, które potencjalnie wybraliśmy dla naszej córeczki i tak sobie już nim operujemy. I tak przy ludziach, jeszcze nie chcemy zdradzać, musimy się hamować.
Ale to jest tak ra- rajski ten basen, nie?
Tu jest super.
Tak bardzo tajlandzki. Mi się on kojarzy właśnie z taką Tajlandią.
Ja nie mogę siedzieć też długo na leżaku, żeby się nie nagrzewać. A taki basenik jest super, żeby się tak schłodzić idealnie. Już za bardzo nie mogę na to patrzeć, będę się później bała.
Jesteśmy właśnie na Starym Mieście w Phuket. Tutaj są takie wszędzie domki ładne. I uwaga, proszę Państwa, drukarnię znaleźliśmy. Patrzcie tą drukarnię. Widać, że te rodziny często zajmują się po prostu wszystkim, na czym da się zarobić, nie?
Prawda.
Wiesz, sprzedają okulary przed domem, obok mają swoją drukarnię i jakbyśmy ich zapytali, pewnie by nam ogarnęli łódkę tak samo. Poszliśmy do galerii zrobić duże zakupy, żeby troszkę zaoszczędzić, tak? Nie trzeba wydawać najwięcej, jak ile się da, no. Zobaczcie, to zakupy Wery. Statywy dwa. <laughs>
Wiecie, wiecie jak tanio? dwadzieścia pięć złotych za taki jeden statyw.
Odcinek będziemy nagrywać i potrzebne były właśnie. My codziennie zakupy robimy, żeby jak najtaniej było. A jeszcze wynajęliśmy autko. Ale to wam jutro pokażemy.
Jak emocja?
<laughs> Dobrze, dobrze, pompujemy.
No, dawaj teraz.
Byliśmy wczoraj w galerii i można było sobie parę rzeczy kupić. Ja mam takie, ale Wera ma zarobistą.
<laughs> Ja mam wiatraczek.
<laughs> Wyspy Phi Phi. Ale to jest pięknie, ja! Fajnie, bo tutaj jest y, płytki, taka woda jest szmaragdowa, nie? Jak ci się podobało? To jest zawsze stresujące na łódce. Patrzcie, baby monkey tutaj. O Jezu, jaki mały to jest boba, słonko. O,
O, tu się też chował. Jezu, jaki słodki.
chowa się, no. Tylko głowę widać, tylko głowę widać, co?
Taki fajny. Mega fajne. W ogóle, ale zobacz, jak on się w ogóle tak wychyla.
<laughs> Mega fajne.
O, tam jest cała rodzina i jest baby, patrz.
O, rzeczywiście.
Jezus, jak on nóżkę.
O Jezus, no.
Ale jak się przemieszcza, popatrz, popatrz, jak sobie idzie po listkach.
<laughs> Ej, no jest dużo rybek, fajnie.
Ale je w ogóle widać tutaj, nie wiem, czy to będzie na kamerze widać. O, widać na kamerze, no.
Dobra, proszę Państwa, spróbujemy telefonem nagrać. Zobaczymy, czy to się w ogóle da tak. W ogóle cały ten vlog powstał telefonem, oprócz drona, no wiadomo, ale nawet tu w wodzie nagrywałem telefonem. Podjechaliśmy teraz na kolejną plażę, ale ta jest chyba najładniejsza moim zdaniem.
Nigdy nie widziałam tak czystej wody, bo nawet bo jest ta woda porównywalna z Malediwami, naprawdę. Nie, to jest tak, jakbyś sobie nalał wodę do wanny. Tak tutaj.
Ej, jak już ci ten, coraz ten pępek już wychodzi.
No, to jest takie, to jest takie śmieszne, bo on będzie taki tak wystawał. Ale najgorzej było właśnie, jak tak z trzy tygodnie temu zaczął już tak pierwsze co wystawać, to tak się przeraziłam, bo tak się to dziwnie wygląda.
<laughs> Coraz bardziej. <laughs> Targ owoców. Zarąbiste.
Ale jesteś najbardziej śmierdzący owoc.
Który?
No, durian.
Aha. To jest ten?
Na basenie, tak.
To jest trochę straszne nawet.
No nie, no straszne.
Zanurkowałabyś w takim akwarium?
Zjeść też bym takiego nie zjadła.
Satysfakcjonujący filmik dwa tysiące dwadzieścia, nie? Albo osiemnaście, coś takiego. To właśnie były tam takie rzeczy. O. Ale dziwne. Ej, co to za smak?
A jaki brałeś?
Original. Mega dobre.
A normalnie para ci z tego leci.
No.
Widać, jak leci normalnie ta para.
Postanowiłem, że wbiegam na tutejszą największą górę na tej naszej wyspie Coconut Island. Jakieś pół godziny biegu w jedną stronę. Tu się biega jak na saunie. A i tak jest przed siódmą rano, bo wybiegłem bardzo wcześnie, żeby było chłodno. Jeszcze jestem w trakcie, zobaczcie. Ale już mam taki widoczek. Ja pierdzielę. Już wiem, że będzie warto. Ale lubię takie klimaty, opuszczony basen. Tutaj nawet zjeżdżalnia. Pewnie coś z tego domku. Tam w środku widzę, że też nikogo nie ma. Dobra, było warto. Ja. Wszystkie te wysepki małe tu widać. Ogólnie, jak się jest tydzień na wakacjach, to myślę, że tak można sobie jeszcze, wiecie, chillować sobie, jeść fajnie i nie chodzić na siłkę, <laughs> ale my jesteśmy trzy tygodnie, to musimy cisnąć, więc ja robię trening. Wera też tutaj na bieżni śmigała.
O, to jest nasza furka. Nie pokazywaliśmy jej.
No i dzisiaj kończymy tutaj przygodę w naszym pierwszym hotelu. Przyjeżdża do nas Hania ze Świeżym. W sumie to tak się złożyło, że oni kupili wakacje, my później kupiliśmy w tym samym czasie i się zgadaliśmy, że ej, to dawajcie do tego samego hotelu. Okazało się, że Hania i Świeży <laughs> będą jutro i mi się pomyliło, więc mamy trochę czasu. Stwierdziliśmy, że zajedziemy do miasta zobaczyć się z naszą dziewczynką. Także idziemy na U S G. Proszę Państwa, pokój nasz w nowym hotelu. Wow! Ale sztos!
Mamy tylko wielką wannę, to się zaraz pakujemy. Ej, ogromny jest ten pokój.
Ej, no mega ładnie, co?
Ej, zarobiście, szczerze? O, i mamy, zobacz, dużą lodówkę, bo my oczywiście mamy swój prowiant.
No.
<laughs> Mamy dwie siatki prowiant.
<laughs> Dwie siaty.
Ale patrz, ile to jest wieszaków. W tamtym hotelu dostaliśmy dwa wieszaki.
No. My kupiliśmy wieszaki, mamy ze sobą, ja mam w walizce.
I mamy lustro. Patrz, lustro, gdzie będę mogła wreszcie sprawdzić, jak wyglądam.
No, tam też nie było. Wieszaki z Chińczyka. <laughs> Masz soczewki?
Mam.
To patrz tam. Konie, czaisz? Fajnie, co? Można sobie koniem.
Ale to pięknie wygląda w tym samochodzie. Stare wodne.
Skutery, a tam surferzy, o tam. Surferzy. Tu konik, zobaczcie, konik. Wow. Zobaczcie, jak pięknie. Wow.
Ini
Baby.
Seven.
Oh, really? Oh, nice. Oh, really? Nice, congratulations. Ej, tutaj w ogóle wszyscy mega są jakby tacy, że pomagają wszystkim kobietom w ciąży. Cały czas ktoś tutaj ci chce ci pomóc.
Me, mega mili są, mega mili są.
Lub, lubią y, ogólnie tutaj, jak ktoś jest w ciąży.
Tak, i cały czas są bardzo przyjaźni, cały czas mówią, żeby uważać. W ogóle każdy pan, jak byliśmy na łódce, jak siadaliśmy, to każdy razem, o Jezus, Jezus, uważaj, uważaj.
Tak, tak, tak. Patrzcie, kto przyjechał. Tutaj masażyk. I co?
Ej, to jakby zajmuję już jedną łóżeczkę.
<laughs> Fajnie, co?
Pięknie. O, Eee. Ej, tutaj zachody. Miasto to w ogóle wygląda tak posadzone na...
Jak w filmach wygląda to. Tu jest pięknie, co?
Ej, to są moje pierwsze takie brutalne doznania.
Zrób jakiś trik.
Jo, jo.
No zrób jakiś trik, no. No zrób jakiś trik, no.
O, co jest?
Ej, jeszcze wróciłaś.
No więcej na odcinku Genzie, tak? Za niedługo.
A jak?
No i wchodzimy dzisiaj cały dzień na katamaranie. Hello! Ale subcio! I tu mamy strefę chillu. Jakby ktoś ten chciał w cieniu. Ale pięknie. Nie? Tutaj influencerzy foteczki robią. Pięknie. Mamy też trenera personalnego na statku.
Odpychamy się, jak najdalej pięta do ziemi.
Ej, nie idzie! <laughs> Walka, kto, kto mocniej, kto mocniej przepchnie łódkę?
A! Jak szybko! Ale szybko!
Idziemy na kajaczki i będziemy przy jakiejś jaskini przypływać. Ej, ale fajnie, pan powiedział, że możemy sobie tak chillować, zarąbiste. <laughs>
Good view today, good view. Good view today.
Good weather?
Yeah, good weather.
Yes, nice. You are from here, yes?
I from here, I from Phang Nga here, Phang Nga Bay here.
Okay.
This is uh, Poland, you know, uh, Robert Lewandowski.
You born on island?
Yeah.
Oh, nice.
<laughs> And Poland, uh, Robert Lewandowski.
Oh, Robert Lewandowski, yes, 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 yes.
<laughs> Yeah. Now, now water deep, uh, two meter. You can swim.
Oh, okay.
You can swim.
Can swim?
Yeah.
Oh, we can swim. We can swim. Yes.
To you, yeah. It's up to you. Yeah, two meter, two meter.
Two meter deep.
Three. Okay, see you tomorrow.
<laughs>
See you tomorrow.
O, król, dobrze.
Bye bye, everyone.
<laughs> Ej, ale jesteśmy w raju, co?
Ej, jesteśmy w raju! Ej, to jest nie do pomyślenia w ogóle, co my robimy.
No.
Make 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 sound can no, make sound can no.
I co, słonko, boisz się? Serio? Nie bój się.
Okej, to pan, dobra, to
Tak.
<laughs> You know, you know, yeah, you winner.
pan robi.
<laughs> O, to pan robi, ale król, rzeczywiście.
<laughs> Make some noise.
Jak tam wakacjowicze? O Jezus!
Crocodile, crocodile.
Krokodyl, krokodyl! Ten ziomal jest mega mocny, jak podkręca. Dobra, to jest mocne, zobaczcie, trzeba się położyć tutaj, żeby przepłynąć. Wara się kładzie.
You can take
Yes, like this is okay.
it's narrow, narrow.
Mocne.
Uh, six, uh, your feet, your feet, take feet.
Jest, jest, jest. Wow! Ukryty świat.
Uh, lay down again, lay down again.
<laughs> No.
No problem. Uh, I know everything here.
Cześć, Ładna.
O kurde.
<laughs>
O, o shit. Ale tam było ciasno. Wow. Za chwilę już tu nikt nie przypłynie, bo będzie za mało wody. I tylko trzeba idealny trafić czas.
Cztery godziny utknęli ludzie, bo y, nie mieli jak
U. Utknęli na cztery godziny?
Tak, bo nie dało się
O kurde, słyszałeś go?
No, ale chyba wolałabym tu nie utknąć.
No, ja też chyba bym wolał, więc lepiej wypływajmy szybko. Ej, to jest tu piękne, co? Co zrobił pan?
Taka różyczka, taka kwiatuszka.
Aha.
Ale ładna.
Świeży, jaką ma minę zajebistą. I to jest tutaj z tych liści, tak?
No z tych poschniętych liści, które spadają.
Nice. A.
Cały stanik mi poleciał.
Ale super! To tak zwany skok na spadochroniarza.
Czekaj!
Trzy, cztery. Wojna Matera!
Biała czekoladka bije się z y, mleczną.
Ej, zarobiście.
Oglądnijmy świeżego pod, z podłogi. Czekaj.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Na zero pięć, no. Trzy, cztery.
<laughs> Pokazujesz dupę, prawda?
Tak. Teraz ty.
To teraz ja <laughs> żartowałam.
Update siódmy miesiąc ciąży.
O, przyjemne.
Ej, dobra, patrzcie. To już. Skała. Ej, zajebiście to wygląda.
Wygląda tak epicko.
No.
Nie bez powodu James Bond wybrał właśnie tutaj naparzanie.
No, a on tu dalej mieszka, nie wiem, czy wiecie.
To pomagajmy.
<laughs> Tak, pomachają do Jamesa Bonda tam na górze. O, jest, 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 jest! Wow, patrzcie to. Ale tu jest czysto, bo ej, jaka cała rodzinka. Piękne to jest. Wow. Ej, one są fajne, bo one tak wo- lubią sobie z nami płynąć, co?
Ja też widziałem, tak pięknie, to płakał, ojej.
Ale oni są... A my zaraz będziemy skakać stąd.
Ja się trochę cykam.
O! Dawaj z rozbiegu!
Ej, za wysoko jest! Trzy, dwa, jeden. Ej, dobra, jeszcze, jeszcze raz!
Co i co i co?
Surfy, surfing, a nie to!
Patrzcie! Hania, jak najszybciej musisz tu przejść! Pomachaj! O, Hania! Dobrze! Ale jest pięknie, patrzcie tam w ogóle, co jest grane.
Dobrze, dobrze płyną. Karol Bartek, kto pierwszy, kto pierwszy? I złapali! Stop, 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 stop. Ej! Ale świry!
Ej, stary, wbić pionę na surfingu to jest, to jest jakiś, jakiś M
Ej, ale króle!
Nice!
M M.
To było epickie, nie? Dobra, gotowi! <laughs> Lecimy, teraz bezpieczni jesteśmy. Zrobimy sobie wycieczkę na tutaj do miasta wieczorną. No i co? Rozpadało nam się. Zostawiłem auto na światłach albo na wycieraczkach. Idziemy teraz, idę na policję. Hello. Żeby pomogli mi jakoś. Przyjechałem z panem policjantem i ogarniamy temat. Tutaj na skuterze przyjechałem. Nie pali fura.
Nie.
Zostawiłem chyba wycieraczki, bo nie światła i się rozładował akumulator. Udało się. Thank you guys. Dobra, ja muszę mu dać coś, by ten policjant ogarnął.
Ej, to są mega fajne fajerwerki, takie powinny być na Sylwestra.
No właśnie, to jest mądre.
Tak. Jak to załatwić teraz?
Ale wiecie, to też jest tak daleko, to jest niesamowite, że to możesz tak o, oglądać po prostu sobie.
Wow.
W oczach mi to zostało, wam też?
Ej,
No. Zgadujemy, co znaczą te, yy, te pioruny. O, o dobra, ten był mocny.
tam była dziura.
To była różdżka Harry'ego Pottera, stary.
Trzy, dwa.
Trzy, dwa.
O, ej, dobra, co to było?
Drzewo z Afryki.
Drzewo z Afryki. Jestem zachwycony. Ile my mieliśmy podczas tego wyjazdu takich zjawisk naturalnych, które nas zachwycały.
Te delfinki, teraz burze.
Tak, delfinki, y, la, laguna.
Ping pong show. <laughs>
Y...
No otwórz, powoli.
Dobra.
Wleciał w nas taki...
Nie powoli, szybko właśnie.
Nie, powoli.
Otwieramy i uciekamy, stary.
Nie, ja, ja chcę go tutaj złapać.
Dobra.
Patrzcie, co w nas wleciało na jedzeniu. Patrz.
Ej, z, z własnymi rękoma to upolowałem.
Po naszej ostatniej kolacji Hania i Świeży wrócili do Polski, a my przenieśliśmy się do nowego hotelu. <laughs> Mega mocno.
Ja pierniczę, jaki słodki. Zmieniliśmy.
Odbieranie hotelu nowego, let's go.
Uuu, a jest takie duże lustro, ale super.
I czekaj, czekaj. To jest ten kibel, to jest ten kibel, który sam ci myje dupę. Musimy go stestować. To jest... Przemek mówił, że to jest najlepsza rzecz na świecie, patrz.
Ej, faktycznie jest ogromny.
I tu w ogóle spuszczasz wodę.
Ej, ładnie tutaj jest tak jakby luksusowo.
Dawaj. Happy anniversary!
O, jest.
A, bo ja tam zawsze coś podkręcę, żebyśmy coś lepszego dostali.
<laughs> Ale dawaj najlepsze, widoczek.
<laughs> I to jest, proszę Państwa, również nasz prywatny.
Ej, super, możemy sobie powiesić rę- ręczniczki. Tu mamy leżaczki.
Mega fajnie, co? Jak ci podoba?
Bardzo mi się podoba. Wydawało się, że to będzie taki właśnie bardziej hotelowy vibe, typu, że po prostu będziemy, wiesz, okno w okno, a tu się okazuje, że naprawdę jest comfy. Ja się tutaj czuję jak w środku dżungli, by wy, wybudowali jakiś taki ekskluzywny hotel. Mega fajnie.
Tak jest. Ale się trochę pan, panowie zdziwili, ile mamy bagaży.
No bo po tych trzech tygodniach to już się trochę nazbierało.
No, no.
Jeszcze my oczywiście z Karolem, zamiast wydawać tutaj w hotelu na, na drinksy i jakieś różne inne, zapatrzyliśmy się, no bo stwierdziliśmy, że tam są takie, które nam się podobają, które lubimy.
To się zapatrzyliśmy w sklepie? Tak.
A poza tym nie zasz- zaszkodzi zaoszczędzić.
Tak. Pieniądz niewydany to pieniądz zaoszczędzony. Ej, patrz, tu jest głowa.
No całe się tutaj
Tutaj. Z tej strony. Zobacz, kto ma większy.
<laughs>
Czyli co? Ósmy miesiąc, tak? Przekroczyłaś.
No, za trzy dni.
W hotelu wypranie jednej koszulki kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Ja uznałem, nie ma opcji, nie zapłacę tyle, no po prostu nie ma szans. I znalazłem lokalsów, gdzie za wypranie trzech kilo prania, bo tyle mi wyszło, tutaj mają wagę, na wagę to jest, też zapłaciłem trzydzieści złotych. Idę sprawdzić, <laughs> czy to pranie się nadaje do czegokolwiek, let's go.
I pay already.
Okej, jest paid. Thank you very much. Słuchajcie, wygląda to mega dobrze ogólnie. Poskładane pięknie w siateczce. A tak wygląda ta miejscówka. Mocne, co?
Ej, dobra, ładnie pachną.
No wszystko fajnie, nie?
Co jest w ogóle? Patrz, jaki patent. No nie, no wszystko dobrze ci wyprali.
<laughs>
Ale zrobię zdjęcie, że ale jesteś zadowolony, co?
No, jestem dumny z siebie. <laughs> Postanowiliśmy, słuchajcie, się wybrać na coś, co jest po prostu, ma swoje korzenie tutaj, nawet w nazwie, czyli tajski boks.
I gdybym nie była w ciąży, to poszłabym jeszcze na lekcję.
O, to jest tutaj, zobacz. Betting, yes.
Yeah, champion. Champion, my friend.
What do you think?
Yeah, my friend.
Your bet?
Yeah.
We have three hundred only. To jest ogólnie nasz bet. Na, na takiej kartce. <laughs>
Najbardziej czekamy na piątą walkę, bo Karol obstawił.
trzysta obstawiłem, no, czyli, czyli czterdzieści złotych. <laughs> Ja pierdzielę. Ziomal nie może dojść do siebie cały czas, nie? Uwaga, teraz walka, którą ja obstawiłem. Nas jest niebieski kolor.
Ej, dobry jest ten niebieski, dobrze nam doradzi. Dzisiaj w planach mamy troszkę pozwiedzać, żeby nasza córa troszkę zobaczyła rzeczy, tak?
W Tajlandii oni tutaj po prostu żyją z handlu, z, z turystyki i oczywiście na każdym stoisku możliwym są napoje, jedzonko, jakieś e, pamiątki. Ej, to jest niesamowite, zobacz, na najpiękniejsza jest natura.
No. Pięknie, co?
Dziewczyna robiła sobie zdjęcia bez zakrytych ramion. Specjalnie trzeba ją ściągnęła koszulę.
I usuwają teraz to zdjęcie.
Usuwa teraz zdjęcie, no.
Mi też kazali zapiąć koszulę.
Mnie pan wpuścił, tak?
Zmęczona? <laughs>
Tak, ja się już zmęczyłam.
No, my dzisiaj tyle ledwo weszliśmy, bo ja, ja jestem po bieganiu. No a Wera wiadomo, bo za dwóch musi chodzić. Patrz jakie serduszka, widzisz? Można, no. Wieszamy takie?
Będziemy w trójkę.
Dobra.
I teraz uwaga, inicjał naszego bobasa.
O.
Ale super.
Zrobimy nową, nową nić. Jak ktoś by tu był, to zachęcamy tutaj do podpinania się do nas. Trzeba było ściągnąć buty i teraz idziemy tutaj do mnicha. Cała jesteś mokra. Cała jesteś.
Jestem cała mokra.
No jesteś.
Suszę się.
Słuchajcie, jakbyście byli w Tajlandii, nigdy na coś takiego nie idźcie. Tutaj są te niby jeżdżenie na słoniach, ale zobaczcie, jakie te słonie są biedne.
Strasznie biedna.
Uznałem, że muszę spróbować tutaj barbera lokalnego, najbliższy naszego hotelu. I zobaczymy, jak mi obetną. Ale jest dwieście pięćdziesiąt za obcięcie, więc trzydzieści złotych.
Stresujesz się?
A czemu on mnie nie pyta, jak chce się obciąć? Kurde, on nie gada nic po angielsku, słonko.
No jakby cię tak teraz wypuścił z tego salonu, to byłoby zabawnie. No ogólnie z tyłu masz praktycznie cały łysy jesteś.
Serio?
No, tylko górę masz.
Ej, rzeczywiście, mega króciutka, no.
No, jak się czujesz?
No, a ty jak ocenisz? Od jeden do dziesięciu?
Nie no, fajnie.
Czyli co, jak na lokalsowy może być?
Tak, jak na lokalsowe bardzo dobrze, lepiej niż się nastawiałam, ale szczerze tu z tyłu to już jesteś łysy.
Tu jestem całkiem łysy.
W ogóle nie masz włosów.
No, tu, tutaj z tyłu nie mam totalnie. Także jak coś, to w Tajlandii można iść do barbera. Nie ma tragedii, nie zostaniecie łysi całkiem, tylko trochę z tyłu.